Gorycz żółci. Fragmenty czyta autor. Zacisnął mocniej rękę na rękojeści noża i poczuł, jak chłodna stal styka się ze skórą. Jego oddech stawał się płytszy, a ciemność wokół zgęstniała, jakby złowrogie postacie czekały na jego ostateczny krok. Ich obecność była odczuwalna w gęstym powietrzu, jak duszący zapach kadzidła mieszanego z siarką. Czas na ulgę, powtarzały mroczne głosy, teraz bardziej wyraźnie, bardziej natarczywie. Odetnij się od bólu. Przestań cierpieć. Zamknął oczy, starając się zignorować chaos w swojej głowie. Przypomniał sobie to, co stracił. Dom, firmę, pasję. Lidka, Krystian, Żaneta. Przyjaciele, za których ich uważał, byli przeciwko niemu. Odebrali mu wszystko, a teraz czuł, że nie ma już nic, co mogłoby go utrzymać na powierzchni. Obrazy zdrady przesuwały się przed jego zamkniętymi oczami, jakby umysł celowo przypominał mu o każdym ogromnym ciosie, jaki otrzymał od tych, których kochał.